Nie jest łatwo, próbujemy kolejno. Zobaczymy, czy może kogoś znów po niku rozpoznam. Na razie dwie przegrane. Druga co była lepsza, KNG. Nie znam na pewno, przynajmniej, znaczy nie znam, przynajmniej nie kojarzę. Powymieniajmy się tutaj za figurki. Dobra. Wróćmy.
2分30秒。
No to goniec. Król, centralizujemy króla. No dobra. Przenieśmy w takim razie wieżę.
2分。
No nie wygląda to dobrze na razie. Może nie dajmy wejść przeciwnikowi. Tutaj do ataku nam, nie pozwólmy na to.
No nie, no bo wymienimy się tak wieżami. Wymienimy się źle. A nie, nie zauważył tego. Dobra, to ten złoty może sobie tutaj być.
1分30秒。
Też niedobrze, niedobrze, niedobrze. Oddałem właśnie srebrnego generała. Beznadzieja. Beznadzieja. No dobra, odsuńmy to tutaj. Także turniej Shogi Kishin zaczyna się dość zabawnie. Już potencjalnie grałem z dwoma znanymi mi graczami. Tutaj może nie dam mu tempa.
1分。
Specjalnie wyjścia nie było, trzeba było brać. Chyba, że tak. I będę uciekał. A mam jak uciec? Nie, nie mam jak uciec, to jest srebrny, tutaj idzie, srebrny idzie. Jak nie zauważył, to trudno, to jego strata. Nie zauważył. Aj. Będzie jakaś tutaj wygrana w tym turnieju, czy wszystko za wszystkich dostanę sromotny łomot? No nie mogę teraz tego, nie będę mógł tego wziąć, choć nie, to srebrny, to będę mógł wziąć jeszcze. Jak poświęci. To nie jest mat. Żyje jeszcze.
I teraz pytanie czy mam jak...
30秒。
Nie wiem, czy mam. Próbuję. Czy jest sumę.
20秒。
Jeżeli jest sumę, to witamy w domu. Jak nie ma, to płacze, szlochy i inne elementy.
10秒。
No jedyna opcja to taka.
時間切れ。
Nie, na czas! Ojejku, nie. Ale to było złe, ale to było złe. Chyba było, chyba miałem tam sumę. Kurczę, chyba było sumę. No to trudno, dobra, no to jedziemy dalej. Trzy partie już poleciały. O, ktoś, kto dopiero założył konto. To teraz... Dobra, co debisia. Może jakiś Japończyk się mi trafił. Opposite rook, opposite rook. Przydałoby się tutaj dać jakiegoś... A wymienimy się. Wymienimy się. Zobaczymy, czym zbiję. Tym zbiję, to potem wezmę srebrnego. I tyle. O! Prezenty na święta. Jednak święta. Jednak święta tuż, tuż. Tak naprawdę to ja bym sobie...
2分30 秒。
Obronił. Aha, tutaj po prostu mogę wziąć tak. Dobra, co ja tam będę dawał od razu? Figurki. Obrońmy to najpierw. I tak jedziemy. To chyba będzie... O, pierwsza wygrana jednak. Na 4 gry jedną wygrałem statystycznie. Jest to bez 25%. Ojej.